Witajcie w poradniku, jak montować w PowerDirector 2024. To jest ogólnie chyba najmocniejszy poradnik na moim kanale. A i jak coś, jak tutaj się będą jakieś powiadomienia z Discorda pojawiały, to nie zwracajcie na to uwagi. I no nie wiem, po prostu polecimy. A więc tak, jeżeli macie już nagrany jakiś filmik, no to macie tutaj import i import media folders. Jak już tutaj macie, no to wybieracie po prostu to dany program, z którego nagrywacie. Ja daję narzędzie ucinania, czyli nagranie ekranu. Jak już wybiorę, mam tutaj jakieś tam filmiki. Powiedzmy, że chciałbym zmontować ten. Albo nie, chwilę, ten jest za krótki. Czekajcie. Wezmę ten ze spadaniem. I na początku, no to tak. Leci sobie filmik, leci, leci. No i powiedzmy, że w pewnym momencie chcę dodać napis. No to mamy tutaj titles i wybieramy sobie tak, jak chcemy. Spokojnie, jak klikniecie raz, to po prostu wam się, to nie usuną wam się filmik, bo filmik jest tutaj. I tutaj wam po prostu pokazuję, jak to wygląda. Jeżeli chcecie wrócić do filmiku, możecie sobie tu gdzieś odkliknąć. No i powiedzmy, dam takie coś. Daję. I powiedzmy, że jest za krótkie albo za długie. No bo na przykład nie pasuje do danego momentu. No to po prostu klikamy w to i jak będziemy mieć taki znaczek zamiast myszki, możemy go rozciągnąć lub skrócić. Na początku, jak będziecie chyba pierwszy raz w tym programie, to jak będziecie chcieli takie coś zrobić, to będziecie tutaj mieli takie coś, no będziecie mieć coś, ale nie pamiętam, jak to się nazywało. Czekajcie, może za którymś razem się pojawi. Nie wiem, ale tam po prostu macie taką opcję, że chyba fill tab, ale nie jestem pewien. Dobra. No i tak. Jest sobie. No i jak chcemy zmienić tekst, klikamy dwa razy. No i tutaj sobie zmieniamy. Powiedzmy, że nie wiem, Kod. Na przykład. A. No i jak chcecie przesunąć, to też klikacie dwa razy i tutaj już macie. I po prostu, no, oczywiste jest to, że po prostu musicie tu na rogu, a jak obrócić w taki sposób, o ileś tam stopni, no to od kątu. Dobra. I tutaj normalnie będziecie mieć to zasunięte, więc musicie to sobie odsunąć, jeżeli chcecie więcej tych opcji. No i powiedzmy, że ten kod ma być, nie wiem, jakiś błyskawicowy. To nie wiem, biorę to i lightning. Tutaj się zgadzacie, żeby to było. Chyba że macie słaby komputer, no to wtedy, żeby wam nie rozsadziło, to nie dajecie. No i tutaj ogólnie wielkość tej tutaj czcionki i tak dalej. Tutaj widoczność tego. No i możecie dać sobie oczywiście jaką chcecie. Blur też jest. Ogólnie ja z tych ustawień tutaj nie korzystam. Dalej. Ale możecie się w nie zagłębić. No i, ale dobra, powiedzmy, przejdźmy. No, bo zobaczcie. Zanim to pokażę wam, jak się robi cięcie. Bo żeby to coś tutaj zrobić, to potrzebne jest cięcie. No to jak mamy tutaj ten czerwony suwaczek i nim się przemieszczamy po... Na przykład chcemy, nie wiem, gdzieś tam dalej pójść. No i powiedzmy, że od gdzieś pierwszej minuty chcemy, żeby minęło 20 sekund. No i chcemy tutaj zrobić cięcie. No to... A, dobra, czekajcie. No, od pierwszej minuty to ustawiamy na pierwszej minucie mniej więcej. I mamy tutaj takie dwa żółte trapezy. No i bierzecie jeden, zależy w którą stronę ma być cięcie. Jak coś, to ja tutaj to widzę. Ile minęło od danego momentu. No i remove. No i patrzcie, jest cięcie. W tym filmie to tak średnio widać, ale jakoś tam widać. No i powiedzmy, że chcecie to jakoś, żeby było to jakoś przejście, a nie takie po prostu przeskoczenie z ekranu na ekran. No bo to widać. No to tutaj możecie sobie wybrać jakiś styl, nie wiem, wybierzmy jakiś alfa. No to nie wiem, weźmiemy ten albo ten. No to wezmę ten, dam go tu. No i dobra. No i co tu się stanie? No stanie się to, co chcieliśmy.
Oczywiście można inny wziąć, ale ja akurat taki wziąłem. I tutaj akurat nie trzeba klikać, tylko od razu jak na to najedziecie, to wam się tutaj pokaże, jak to wygląda. No i tak, jeżeli macie w filmie głos, którego akurat dopiero ostatnio go wprowadziłem, no to na przykład też chcecie razem z cięciem zrobić, żeby głos był taki cichszy albo coś. Tutaj akurat da się tylko, żeby cichszy. No to bierzecie któryś z tych, nie widzę różnicy pomiędzy tymi dwoma. No to dobra, bierzecie i dajecie tutaj na linijkę głosu. I tutaj jest linijka głosu, tylko że to był film bez głosu, a więc no. No i dobra. Mamy napisy, mamy przejścia. Działają. Tego głosu nie widać, tylko on jest, jak jest z głosem. No i efekty tutaj to jak nagrywacie coś w prawdziwym życiu, no to wtedy to dajecie body effect, style effect, particle. Nie wiem co jakby. W ogóle nie sprawdzałem tego. Ale dobra, zobaczymy. No i w sumie to pokazałem się tutaj na tym. No różne rzeczy. Polecałbym do tego znać angielski. No ale Oskar, co jeżeli na przykład chcę, żeby mi nie ucinało czegoś z tekstu. No to raczej sobie robisz takie minimalne cięcie, na przykład tak. Czekaj. Takie, żeby nie było widoczne. Może być nawet takie. Zrobione. Zrobione. No i dobra, teraz tutaj dajemy albo w tym, albo w tym kłódeczkę. I możemy to osobno przesunąć. No i wtedy tak i usuwam to. No i usunęło się. I tutaj daję to. No i to bym musiał do końca polecieć. Czekaj. Nie wiem, tego akurat nie testowałem, więc bym musiał to chyba na jakimś krótkim, ale dobra. No to akurat co do tego to możecie też sobie w innym programie robić. No ale dobra. To overlay to ja nawet nie wiem, co to jest. No chyba, ale nie, chwila, wiem, czy nie?
Chyba to. Nie czekaj, jakbym wziął inny. A no i jeżeli chcecie kilka napisów naraz, to po prostu dajecie linijkę niżej. I możecie tak sobie po prostu, jakbyście chcieli oznaczyć jakiś... Jak chcecie z powrotem do góry, to po prostu tak lecicie. No i dobra. To są najwidoczniej takie strzałki po prostu. Ja bardziej używam napisów, ale dobra. Tutaj to... Ojej, co to jest? I uwierzcie mi, ja sam tego nie mam pojęcia, co to jest. Tak samo to. Sprawdzam to z wami na A. A, dobra. Że takie wycinki. Wycinki takie. No. I tutaj wrócimy się do tego. I patrzcie, na przykład. Chcecie, żeby coś tutaj było pomiędzy takiego, nie wiem, czarny ekran. No to sobie dodajecie. I rozciągacie. A, czekaj. Chyba trzeba dwa razy dać. No i nie wiem. Mamy takie coś. No i mamy czarny ekran. No ale w sumie to jak tutaj dacie, to też będzie czarny ekran. Nawet dacie tutaj pusty, ale ja bym dał dla pewności. Tutaj są gradientowe, czyli takie mieszane. A customowe to sami możecie sobie tutaj dodać po prostu. Nie wiem jak, ale chyba tu. Ta. No i możecie ten. Sami sobie, nie wiem, ja na przykład. Albo dobra, wezmę gradient. I tu już są inaczej. No i dobra, wybieram sobie. Aha. O. I tu czarny. No i mam taki kolorek. Ok. No i sobie wybieracie nazwę.
No i mam. No i mogę go wstawić. No i jest. O, background music to pewnie każdego też mogło interesować. To jest po to, żeby osoby, które znają angielski, pewnie już się domyśliły, że to jest po prostu muzyka w tle. No dobra, czyli... No dobra, ja już tu trochę zainstalowałem, ale dobra, weźmy coś z dołu. Najpierw polecam od... No i dobra, powiedzmy, że to coś nam się podoba, instalujemy tym tutaj przyciskiem i to. Tutaj, no jak chcecie, możecie sobie dać wysoko, ja tam zwykle w filmach daję na mega nisko. No i dobra. Jeszcze niżej. No i mamy taką muzykę w tle. Jak na to sobie dwa razy klikniecie, to możecie jeszcze to zniżyć. No i teraz to że w tle. No tak. Dobra, i tu są efekty specjalne. No na przykład taki grzmot. Ja mam tutaj no takie coś już wzięte. Override. No i mam tutaj przerwę od muzyki w tym miejscu. No dobra. No mam tu miejsce. Takie coś też może być. No i różne. Naprawdę może tu być weapons nawet, czyli takie strzały. I moje projekty. Dam.
Nie wiem, o co z tym chodzi, a więc nawet nie wiem, o co z tym chodzi. Ale o. No i jest, chwila. Dobra, nie wiem. No mam nadzieję, że poradnik się spodobał. Znając życie, żeby był jak najwyższej jakości, to będę musiał go znaczy no, bardzo długo ten... O, jeszcze to. To już, nie wiem, czy to pokazywałem. Chyba to, ale jak nie, to pokażę. Efekty. No i jest tutaj taka siateczka. I, o, nie, dobra, to samą linijkę w sumie. Może też być takie coś. Ale to na tym filmie to w ogóle. A więc tak, nie wiem, na czym skończyłem, ale na pewno ja miałem już kończyć. No i tutaj widać od razu, że no. A jak dać do pewnego momentu, no oczywiście zrobić delikatne cięcie, takie niewidoczne. No i dać po prostu tutaj. Chodź. Możecie też zadawać pytania na Q&A na 100 subów. Postaram się wszystkie te pytania, na wszystkie pytania odpowiedzieć. No i życzę Wam miłego dnia, dobry wieczór albo cokolwiek. Zależy, o jakiej porze to oglądacie.